Czy już masz tę siłę? Ja dam ci ją. Ja dam ci ją. Powiedz, jak spojrzeć mam dziś na ten świat, jakim jest. Weź moją dłoń i poczuj to, tę siłę, tę siłę.
To było świetne.
Ja dam ci ją. So find your way, shine brighter than the sun.
Tu jest już gorzej. To znaczy, dziewczyna śpiewa czysto, no może jakieś tam minimum, jakieś są niedoróbki, ale to naprawdę się nie liczy, bo śpiewa emocjonalnie, silnie, z dużą mocą, więc zupełnie można tam wybaczyć takie rzeczy. Chodzi o coś właśnie innego. Chodzi tutaj o to, że ona wchodzi pierwszy raz w refren. No i wchodząc w ten refren, to nie powinna wchodzić z maksimum siłą, z maksymalną siłą. Powinna wejść z stopniowalnością. Tak. Powinna wejść spokojnie. To znaczy, wtedy, kiedy weszła taki, kiedy powiedziałem, że super, taka chwilowa zmiana. To było naprawdę dobre, dlatego że wywołała w pewnym sensie, no, no, znaczy no nie w pewnym sensie, po prostu wywołała zaskoczenie. To się nawet nazywa, znaczy ja bym to nazwał mikrozaskoczenie. Trochę złamała mikrooczekiwania. Czyli no, co to są te mikrooczekiwania? Można powiedzieć, że to są takie krótkie, w ułamkach sekund, albo właśnie może nawet też w sekundach, ale generalnie rzeczy, które się dzieją krótko, jak akcent, małe jakieś tam opóźnienia właśnie, lekkie podniesienie dynamiki, zmiana barwy głosu, jakiś ozdobnik też, trochę rytm. No, takie rzeczy, które wpływają na chwilę i tak wybijają trochę z rytmu, ale nie psują całości, całej narracji, opowieści, ale zaskakują w taki pozytywny sposób.
Mała niespodzianka. I to działa super. Dlaczego? Dlatego, że nastawia mózg na nagłą uwagę. Takie o! I mózg jest nagle zaskoczony i dopamina i te neuroprzekaźniki nagle właśnie się uruchamiają. Znaczy wzmożona uwaga. Mózg jest nagle zmuszony do tej aktywacji. I to wywołuje taką pozytywną energię. I mózg próbuje zrozumieć to w ogóle, tak? Czyli próbuje to jakby pojąć, że o co chodzi. Takie świadome takie nagłe, w ogóle świadomość się nagle pojawia, no bo zostajemy wybici z takiego rytmu. I jest tak, że mózg szuka tej synchronizacji, żeby się zsynchronizować z tą piosenką, z muzyką. No ale właśnie, że to było krótkie, to ta synchronizacja natychmiast następuje. Jesteśmy niby wybici, ale jesteśmy jeszcze na ścieżce. I dlatego to tak działa super. Problem pojawia się, kiedy następuje większa zmiana. A co to są te makrooczekiwania? To są oczekiwania na poziomie całej piosenki, dotyczą jej harmonii, jej energii, przebiegu tej energii, w ogóle struktury całej opowieści. Czyli znowu jest ta próba synchronizacji, to znaczy nasz mózg próbuje to sobie ułożyć, synchronizować. Albo się synchronizuje z tą piosenką, wtedy mu się to podoba na poziomie całego utworu. Albo się nie synchronizuje i mu się nie podoba. Wiadomo, że są jakieś tam pośrednie też przypadki, ale mówię tak ogólnie. I na tym poziomie makro musi być odwrotnie niż na poziomie mikro. Czyli musi być to przewidywalne. Mózg musi to właśnie przewidywać. I dlaczego? No dlatego, że jeżeli ma mieć strukturę dany utwór i ma się z tym zsynchronizować, to musi zrozumieć logikę tej piosenki, tego utworu. I żeby to zrozumieć, to on musi to umieć przewidywać. Czyli mózg już automatycznie próbuje to zrozumieć i właśnie jeżeli jest to dla niego logiczne, to zacznie przewidywać, co będzie teraz i co się dzieje.
I jeżeli struktura jest zachowana, jeżeli rozumie tą strukturę, jest ta struktura faktycznie, to znowu zaczyna się ta piosenka podobać, bo mu się to zgadza. I teraz spróbujmy przeanalizować krótko, co się dzieje w tym utworze, tej małolaty. Mamy początek, ona też już w ogóle od samego początku zaskakuje takim szeptem, no ale spoko, całkiem fajny pomysł. I stopniowo przechodzi coraz wyżej, coraz mocniej. Okej, nagle ten efekt, co powiedziałem, że super, dobrze, ale ona ciągle szła jeszcze tak, powiedzmy, w spokojnym tonie, rytmie i kiedy zaczęła refren, nagle skok energii na maksa praktycznie, co wychodzi dość sztucznie. To znaczy nie było to jakieś takie może bardzo sztuczne, no bo to się tak może nie odczuwa tak świadomie, ale jednak jak się tego słucha, tak nawet w podświadomym poziomie, to coś nie styka. Coś tu nie styka, ale to jest, ja rozumiem, to jest subtelne, to nie każdy to wyłapie. Ja jestem oczywiście bardzo wrażliwy i dlatego wszystko potrafię wyłapać. I teraz jedziemy dalej. Aha, i może to jeszcze tylko krótko dokończę. Co trzeba było zrobić? To znaczy, Małolata oczywiście technicznie pięknie, ale zabrakło jej jakby scenariusza, pomysłu, nie pomysłu, scenariusza na logiczny przebieg tej opowieści. Gradacja energii. Właśnie od tego punktu stopniowo i ta początek był właśnie dobry, ale wejście w refren był nagły, był zbyt intensywny. To powinno być tak, że ten refren nie powinien być tak maksymalny. A dlaczego? A dlatego, bo załóżmy, że nawet byśmy to pominęli, powiedzieli, a no takie wejście trochę zaskakujące, Małolata zaśpiewała, tak poszła w taka, bo miała dużo energii, poszła na maksa, ale w kolejnych refrenach poszła i na jeszcze większy maks. Tylko czy można było? No właśnie już nie bardzo. I tu jest problem. Tu się zaczyna problem. Bo później ona śpiewa identycznie, w identyczny sposób. Jak maszyna, jak taki robot trochę. Te kolejne, zaraz zobaczmy, co się dzieje.
The world is yours, so take it and run.
You are the brightest light. It's your time. Mówię ci, że lepsze dni
No i tu też czujemy wszyscy, że te zwrotki wychodzą pięknie. A dlaczego? Bo jest bardziej autentyczna. Refren bardziej taki mechaniczny, taki właśnie, taki techniczny, żeby dośpiewać, bo wie, odtąd dotąd będzie tak śpiewać. A w zwrotkach tych tutaj, pomijając, jak już wyjdzie z tego, to jest większy oddech u niej i ona już się tak trochę taka lekka robi. Czyli robi tak po swojemu trochę, tak? Tu właśnie jakiś taki... To jest ten autentyzm, ale to ja mówiłem wcześniej, że to są te małe zaskoczenia, z czego one tu wynikają. Też to nie jest tak, że a zrobię zaskoczenie, żeby zaskoczyć i tego. Nie. To też musi wynikać z jakiegoś stanu emocjonalnego w danym momencie. Jeżeli w danym momencie ona jest powiedzmy akurat w takim momencie, że właśnie chce pójść w taką stronę, to zrobi to. I wychodzi jej to świetnie, bo właśnie nic jej nie przeszkadza. Nie czuję, widać, że nie czuje stresu. Ona się tutaj wręcz napawa tą sytuacją, raduje. Widać, że jest cała sobą tutaj. I to jest dobre, fajne, to jest piękne, tak?
są tam, gdzie my. To list do tych najlepszych zdarzeń, do tych przepięknych chwil. Czy już masz tę siłę, tę siłę, tę siłę? Ja dam ci ją. So find your way, shine bright
O, i tutaj ten refren już staje się naturalny. Dopiero tutaj. On tutaj jakby wynika z poprzednich, tej gradacji, tej całej narastania tej opowieści i tu się wszystko zgadza w tym momencie. I to jest i tutaj, gdyby tak właśnie było, że tu się zaczyna, byłoby super. Ale wtedy ten poprzedni, ten pierwszy, musiałby być zupełnie na innym poziomie. To musiało być coś innego. Coś lżejszego. Coś, co dopiero jest przed tą kulminacją.
in the sun. The world is yours, so Take it and run. You are the brightest light. It's your time.
No dobra, już wiadomo, o co chodzi, a teraz przejdźmy do trzeciego, ostatniego refrenu.
So find your way, shine brighter than the sun. The world is yours.
No i wystarczy. Widać, że trzy zaśpiewane refreny w identyczny, perfekcyjny sposób. No perfekcyjny, no może nie jakiś tam super, bardzo, bardzo taki perfekcyjny, ale mówię, no emocjonalnie wszystko się zgadza, fajne, wysoko energetycznie, co nie znaczy, że odpowiednio. Z tym, że trzeba też powiedzieć jasno, że to nie jest wina tej małolaty. To jest wina nauczycieli. Po prostu nauczyciele śpiewu nie potrafią. Oni uczą techniki, no bo to jest coś mierzalnego, coś, co łatwo powiedzieć słowami, wyrazić, przejść, tak? Od słów do muzyki, opisać. A jak to wyrazić takie rzeczy jak ekspresja? No, trzeba by było mieć wiedzę moją. Właśnie, opisać to. A jak nie mają wiedzy, takiej jak ja? Ja oczywiście nie jestem nauczycielem śpiewu, ale ja jestem mądrzejszy od nich wszystkich. To potem jest tak, jak jest, że nie wygrywamy konkursów. Albo wygrywamy fuksem, przypadkiem. Dlaczego? No dlatego, że akurat dana osóbka ma intuicję. No, a może akurat trafi na jakiegoś tam nauczyciela, czy kogoś, kto tak właśnie jej zasugeruje, powie i tak, i ten. Ale ponieważ nie ma tego prawdopodobnie w jakimś takim systemie, tak mi się wydaje. A może jest? Może po prostu oni są tacy głupi, że nawet nie uczą jej w odpowiedni sposób, bo przecież ona na pewno by wtedy to modulowała w taki sposób, jak ja to mówię. Tak? Gradacja tej energii i tych emocji przez to też. No ale też trzeba jeszcze jedną rzecz powiedzieć istotną. Odnieść się do tego mojego poprzedniego filmiku. Otóż powiedziałem, że dziewczyna nie ma najmniejszych szans z tą piosenką. Że jest zbyt taka grzeczna, powtarzalna. Że musiałby, ale dodałem, że musiałby się zdarzyć cud. Żeby musiała naprawdę udowodnić talent. Mówiłem to dokładnie. I w tym występie udowodniła, że ma talent.
Jeżeli zaśpiewa z taką samą lekkością, to ma szansę na zajęcie wysokiego miejsca. Ale żeby zajęła no, naprawdę takie pierwsze, czy drugie, czy trzecie, bo tutaj to już pewnie jest przypadek trochę, tak? Tak mi się wydaje, że tutaj to naprawdę wiele zależy od przypadku. To musi, tak sądzę, że musiałaby popracować nad tą strukturą opowieści. Tak, żeby to było, żeby to tworzyło logiczną całość. No i to też jest takie trudne do wytłumaczenia zapewne, no bo tak, mówiłem o tym, że musi być przewidywalne. No ale ktoś powie, no jak? No jest przewidywalne, skoro jest każda taka sama, taki sam refren. Tylko że to jest przewidywalność tam w takim trochę złym znaczeniu. Dlaczego? No dlatego, że mózg nie dostaje bodźca żadnego, tak? To jest linia płaska. I to też jest przez to trochę sztuczne. No ale tak naprawdę to wracamy tutaj do problemu, o którym mówiłem już w poprzednim filmie, czyli do prostoty tej piosenki. Ponieważ właśnie ona nie ma tej gradacji nieco bardziej złożonej struktury, to wygląda tak, jak wygląda. Więc co powinna zrobić Małolata? Powinna właśnie wprowadzać maksymalnie dużo tych mikro zmian, mikro zaskoczeń w refrenie. Bo jeżeli już nie może zmienić struktury, no to powinna przynajmniej właśnie wprowadzać takie drobne zmiany. W każdym razie trzeba pamiętać, że jeżeli będzie refren drugi, trzeci taki sam, to emocja znika, bo bodźca nie ma. Bodziec zawsze jest jakiś konieczny bodziec do tego, żeby właśnie ta emocja się pojawiła. I No to też jest na pewno związane jakoś z intencją piosenki. No jeżeli już na samym początku, w pierwszym refrenie już ta intencja jest od razu wprowadzona i w zasadzie już opowiedziała wszystko, a później tylko powtarza, to już nie ma nic do opowiedzenia nowego. No a jeżeli cel już osiągnęła praktycznie, opowiedziała tą swoją historię, czy tam to, co chciała wyrazić, to co jej zostało? To zostało jej tylko najwyżej możliwość wyrażenia siebie. No i tutaj właśnie ma miejsce możliwość jeszcze użycia tych mikro zaskoczeń. To jest już wtedy jedyna możliwość. Bo tak jak mówię, jeżeli oczywiście w takiej sytuacji umysł, mózg dokona tej synchronizacji, zgadza się, tak? Zgadzają się mu, znaczy rozumie strukturę już, no ale jeszcze jest zachowana ta emocja. Najlepiej by było, gdyby była stopniowalność, bo pomijając większe bogactwo takiego utworu, to w takiej sytuacji mózg zmuszany jest do złapania struktury, logiki, zrozumienia. I jeżeli to zrozumie, nada mu, więc ustrukturyzuje, że tak powiem, piosenkę i zgadnie jego logikę, no to wtedy dostanie nagrodę. No i tutaj pewnie nagroda będzie jakby na odwrót, tak? Tam była dopamina, tam może też noradrenalina, jak były te zmiany mikro, no a tutaj raczej na odwrót, czyli jakby ulga, być może uspokojenie, jakiś rodzaj, no to pewnie jakaś tam serotonina, te rzeczy, nie wiem, te sprawy, tak? Ale też neuroprzekaźniki, trochę w drugą stronę. A poza tym z takiego intelektualnego punktu widzenia wiadomo, że lepiej, jeżeli jest bardziej złożona piosenka. I ostatnia sprawa, bo tak mi się tak teraz jeszcze nasunęło. Bo ktoś może powiedzieć, no zaraz, zaraz. Przecież jeżeli jest jakaś znana piosenka i nam się podoba, no to i tak wywołuje emocje. No tu nie ma jakiegoś żadnego przewidywania. To co ja wymyślam? Jakie przewidywanie?
Jak jest znana piosenka, to i tak nam się powiedzmy podoba i słuchamy i wywołuje no, pozytywne emocje. To o co chodzi. No ale właśnie, sprawa dotyczy trochę innych rzeczy, no bo tu mówimy o występie, który słyszymy praktycznie pierwszy raz, czy tam drugi, powiedzmy, no ja tam drugi raz słyszałem. I tu mówimy o tym właśnie, o takiej sytuacji, koncert, konkurs, tak, na żywo, albo właśnie kiedy pierwszy raz słyszymy piosenkę. Ale sytuacja, gdy już jest piosenka znana, już jest obsłuchana i ten, już się podoba, to co się dzieje? Następuje inny mechanizm. Warunkowanie. Pawłow, piesek, znamy wszyscy, o co chodzi. Tak, dokładnie na tej samej zasadzie. Jesteśmy warunkowani. Mózg zostaje uwarunkowany w ten sposób, że pamięta, że mu się to podobało wtedy, wobec tego teraz też będzie mu przypominało o tym, że to były pozytywne emocje. A skoro tak, to neurony to zapamiętują i się zaczynają wzmacniać. I za każdym razem znowu zaczynają się wzmacniać. I tak to działa. Cholernie sprytny mechanizm. No więc sprawa wygląda tak, że nasza małolata ma szansę na wysokie miejsce, ale mimo wszystko, jeżeli nie zastosuje moich rad, jeżeli ktoś nie powie jej tego, no bo tak na dobrą sprawę, to ona dotychczas niemal wykonała to, co ja powiedziałem. Ale to jest za mało. Muszę jej powiedzieć to, co ja tutaj opowiedziałem. Dopiero wtedy będzie miała szansę na wygraną. Ale trzeba mnie słuchać, a nie cenzurować. Ostatnio ten uśmiechnięty Pecio, Michujec, mnie zablokował.